Hejka!
Hejka, wi- Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, nie jesteśmy w Adopt Me, tylko jesteśmy w takiej innej gierce. Coś tam The Floor.
Ucieka się przez, przed lawą.
No właśnie, przed lawą się tu ucieka, więc no.
Ogólnie to teraz czekamy na rozgrywkę. Tutaj mamy napisane, kto wygrał.
No mało osób wygrało, tylko dwie.
Mhm. Od jakiegoś czasu tak jest, bo po prostu są ciężkie levele. Levele, nie wiem.
No, mega, mega, mega.
I ostatnio zauważyłyśmy z Ewą, że tu, nie wiem, czy znacie taką grę w Robloxie.
Piggy.
Piggy. Ona tu chodzi. Nie wiem, czy akurat teraz, czy na złocie nam zrobię, że nie będzie jej, ale znając życie będzie.
Tak.
I wam po prostu pokażemy. I w tej grze chodzi o to, że,
Myślałam, że to ty.
że trzeba y, uciekać przed lawą.
Szybko, szybko! Szybko! Okej.
Y, uciekać przed lawą, kiedy... Y, o, jak widzicie teraz y, na obrazku.
Okay. Jezu! Ludzie sobie kupili coś.
Dobrze. Y, I ogólnie chyba teraz nie ma Piggy, tak mi się wydaje.
Ja. Teraz chyba nie ma Piggy, ale widziałam y, taką mapkę, y, gdzie jest ogólnie mapka z Piggy i tam serio widziałam na samym dole Piggy.
Ale ona mówi, że ona często, ona często jest.
No, ona często, bardzo często.
I ogólnie teraz czekamy, aż lawa minie. Dla niektórych to może być nieciekawe, ale według mnie na pewno to bardzo stresuje.
No, ekscytujące. To jest taka ekscytacja.
I znając życie, Piggy nie płonie w tej grze.
No, raczej nie. Tak samo jak y, w Pi...
O, przetrwaliśmy!
No, tak samo jak jest Piggy w Piggy, <laughs> to tam ona, mm, nic jej się nie dzieje, gdy przechodzi przez jakieś kwasy tego typu.
No tak.
Pistolet.
Pif, pif.
Pif, paf, pif, paf.
Pif, paf. Ja mam udko kurczaka. Nie wiem, do czego ona służy. Polecam. Kurczę, gdzie się można schować?
Właśnie ja tak nienawidzę tej mapki. Szybko, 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 ja nie zdążę.
Tu jest coś niskie. A jak coś, to po prostu skacz.
Dobra. A ja tu chyba kiedyś byłam i przetrwałam, tak mi się wydaje.
Tak?
Tak, tak mi się wydaje.
Pokaż widzom udko kurczaka.
Gdzie?
Nie wiem, czy je można jeść.
No nieźle.
Można jeść. Am, niam, niam.
Można też y, chipsy kupić.
Yy, tak. Nasz kolega ma.
No.
O nie. Ewa, nie przetrwamy.
Nie, nie przed... Dobra, dobra.
Nie spychaj mnie.
Ja cię! To było dziwne. Dobra, zostało mi tylko jedno życie, więc tak ci...
<laughs> Nie, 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 nie.
Dobra. Ja jestem w to słaba i tyle.
Przeżyłam to.
Jadzie. Nieźle. Dobra, a ja idę sobie przejść to obby.
Mało osób wygrało.
Obby.
O nie, ja tu nigdy jeszcze nie wygrałam.
Nie!
Ja tu nawet do pierwszego...
Ja tu trzy razy wygrałam chyba, lub cztery. Bo to w ogóle jest mega mało czasu, żeby je przejść, okej?
Ja nie.
Dobra, ja nie zdążę. Ha, ha.
Nigdy w życiu tego nie przeszłam, nawet pierwszego skoku nie mogłam.
Jest! Udało mi się.
No tak coś spójrz.
O nie! Zabiło to mnie! To jest niesprawiedliwe!
Co? Co cię zabiło?
<laughs> No i nie ma mnie w rundzie.
Co cię zabiło?
No bo y, ogólnie, gdy jesteś na końcu tego obby, to cię zabija, żebyś nie oszukiwała, że bierzesz ciągle sobie piętnaście punktów.
Mhm.
No i mnie zabiło i no.
No i ludzie mnie spychają.
Gdzie jesteś? Tu?
Eee, tak.
Aha, tu jest Martyna, jak widzicie.
Eee, nie, tu, tu, tu jestem.
Dobra, to tu. No, ja chcę tam się dostać.
Eee, no i ogólnie w tej grze chodzi tylko, że się ucieka przed lawą. No i taka nudna gra.
Ale tak się fajna.
Mm, a czy tym pistoletu można strzelać?
Niestety nie, i to jest smutne. Ja myślałam, że można strzelać i zabijać innych. <laughs>
<laughs> Tak.
Jakie ja mam pomysły.
No.
Dobra, nie, teraz tam nie idę, bo nie chcę się znowu zabić. <laughs>
Jej, jej, jej.
Co to w ogóle była za mapka?
Nie wiem. Jakaś dziwna.
Mhm.
Jakiś typ się kręci dziwnie.
Mhm.
Jakaś grana. Ja cię kręcę. Chcesz od kurczaka? U, ja cię nie lubię chyba.
Okej.
Tak, nie lubię.
O nie, tylko nie to. Idziemy na samą górę. Tak. Jest! Zdobyłam diamenta. O,
Ewa, na pomoc.
o siema.
Hej.
Czuję, że to będzie tak, że zostaniemy na tym ostatnim bloku.
Tak. Zapewne tak.
Często tak jest.
Co tam jest? To, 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 a nie, to jest chyba odbicie.
Nie wiem, pewnie jakaś wyspa. Chyba wyspa jakaś tu była.
Albo... A. A.
Co to jest za kula? Która właśnie się spaliła.
Mm, ja się boję! Nie przeżyjemy tego.
Przeżyjemy.
Nie ma szans.
Ja cię.
Nie!
O nie! Nie! Nie!
Ewa!
To jest niemożliwe do przeżycia. Ej, tego się nie da przeżyć. Tego się nie da przeżyć.
No, nie skacz!
Tego się nie da przeżyć. To jest niemożliwe. Nikt chyba nie przetrwał. Nikt nie przetrwał. Nobody coś tam.
No to jest niemożliwe.
To było niemożliwe, jak Boga kocham.
Dobra, szybko idę tam. Muszę zdobyć. Nie no, w dziesięć sekund nie zdążę. No nie ma...
W złą stronę idziesz.
W dobrą stronę.
A, kapuję, że tu też jest sklep.
Chipy.
Ja myślałam, że tylko tu po boku jest.
Na, Nie mogę tu skoczyć. Rany boskie, ja cię zamorduję. Nie zdążę.
Prawie! Jest, jestem!
Ewa na pomoc. Ewa na pomoc. A.
Musisz po prostu po ludziach skakać. O!
Albo po barierkach.
Jesteś. No, po barierkach też.
Chce ktoś chipsa? Ha, nikomu nie dam. <laughs>
A chce ktoś pistolet? <laughs> Nikomu nie dam. <laughs>
Siema Ewa, chcesz chipsa?
Nie.
Okej. Nie, to nie.
Tak bym zjadła chipsa. Ile ja mam kasy? O, dużo kasy, jestem na drugim miejscu. Ktoś ma trzy tysiące, ja cię.
Ja jestem y, daleko, daleko, bo mam sto piętnaście.
Ja w ogóle zbieram, żeby mieć sześćset, żeby sobie y, móc kupić takie coś, że można się podbudowywać. To jest super.
Wow. Jezus, myślałam, że spadam.
Ja też! To jest taki straszny moment.
No cóż, no ja ogólnie się tak gram.
No fajne to jest, fajne, fajne. Jeszcze zagramy z tak z dwie rundki.
No i myślę, że będziemy kończyć ten odcinek.
No tak. Będzie wystarczająco, żeby też nikogo nie zanudzić.
No tak. No. Jezus Maria. Ja chcę hajs, ja chcę hajs, ja chcę hajs, bo...
A, kapuję, czyli że to są drabinki.
A co ty myślałaś?
Ja myślałam, że tam trzeba jakoś doskoczyć.
Co ty myślałaś? Hmm.
Ja cię! To była masakra.
Nagrałaś to?
Nie, ale w każdym razie to było coś takiego, że mm, była ostatnia sekunda lawy, no i Martyna ledwie przetrwała.
Marty... Tak, musiałam skakać.
No, po prostu prawdziwy survival.
Tak. Ja cię kręcę, ale tam ktoś jest na, grani- na granicy życia.
Ja też jestem na granicy życia i nikt mnie nie zauważa.
Nie.
<laughs>
Nie.
Właśnie dlatego zawsze staję na tych krańcach, bo wiem, że reszta się zapadnie. O, przeżyłam.
Jezus Maria.
Też mnie swę...
Serce mi.
<laughs> swędzi mnie twarz.
Dobra, no to ostatnia rundka na dzisiaj.
Może jeszcze kiedyś to nagramy, zobaczymy.
No, zobaczymy, zobaczymy. Ale nie będziemy wcale być jakby mm, w tym samym pomieszczeniu. Możemy na Discordzie. To też jest głowa.
No racja, racja.
Prawie spadłam. A patrz, gdzie ja jestem.
Gdzie?
A, a dobra. Nie spychaj mnie.
Spokojnie, nie martw się. Ja taka nie jestem. Pamiętam, jak mnie kiedyś ktoś zepchnął, to było takie smutne.
Czekaj, trzymaj mnie na głowie, dobra?
Nie!
Zobaczymy, czy ktoś spłonie. Chociaż czy mam...
No.
Oj, ktoś już tam spadł.
Jak pięknie. <laughs>
Morderca. O nie, ktoś się rzucił! O nie! Jak to wszystko spala się, spada.
Pamiętam, jak kiedyś y, mój kolega y, na mnie stał i teraz y, mam marzenie, że jeśli jeszcze kiedyś y, będzie na mnie stał i już będzie lawa, to y, pójdę do lawy i się on też zabije. <laughs> To będzie dobra zemsta.
A rozmawialiśmy wtedy? To to?
Może? Możliwe, bardzo możliwe. Choć w sumie nie, chyba wtedy nie rozmawialiśmy z nim.
A. Czyli same rozmawiałyśmy. <laughs> Jak zawsze.
<laughs> Tak.
A no tak, same, no. No, same.
Tak, same, same, same.
Dobra. A nie, to, to jest ostatnia rundka.
O nie, o nie, o nie, jak ja nie lubię tej mapki. Diamond! Diamond, <laughs> co ja powiedziałam. To jest diament.
Diamond.
No diamond, diamond to jest po angielsku. Czuję, że to przetrwam. Jakie to piękne, wszystko płonie. <laughs>
Yy, przepraszam, znamy się?
O.
Dobra. Ostatnia rundka będzie trwała jeszcze... No, do końca lawa, lawa trwa jeszcze dwadzieścia sekund. A my no. Dobrze, to chwilę. Trzymam kciuki, żebyśmy przetrwali. Bo ja cię zawsze...
A inni nie. Ej, fajnie by było, gdybyśmy tylko we dwójkę kiedyś przetrwały, to by było niezłe.
No wiesz, mam chipsy, mogę ich zrzucić. Jak chce nasz kolega.
Ej, do... <laughs> No. Ej, zrzuć ich, zrzuć ich. A nie, nie zdążymy.
Nie, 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 no nie.
O, ktoś spadł.
Okej.
Jej. <laughs> Zabiła się.
Jakim cudem? Dobra. Skończyłyśmy rundkę, więc bardzo Wam dziękujemy za oglądanie i miłego dnia Wam życzymy i nie zapomnijcie o łapce w
Oglądanie. Łapki w górę. O łapce w górze.
i subskrypcji.
<laughs> I subskrypcji, tak.
Pa, pa!
Pa, pa.